Wuszty sie smażōm na grillu i niy tylko. A tym razym kaj jesteśmy? Jezioro Mucharskie. Po wodnych wojażach czas wciepnōńć coś na ruszt. Grill Baracuda Mucharz. Miejscōwa ta znajduje sie niedaleko zbiornika. Serwujōm tu głównie dania z grilla. Ryba tyż sie znajdzie, jakiś fast food. Nic ino czas to sprawdzić. Niy mogło być inaczyj. Na przystawka wlatuje sznita z tustym, do tego dwa ôgōrki, taki zestaw 15 złotych i człowiek zadowolōny. Pieczōne golono, 4 dyszki, wuszt za 22, dodatki w cenie, to sie ceni. W środku bez żŏdnych rympōw, dobrze wypieczōne, na głodzie wchodzi idealnie. Teraz sprawdźmy te golono, jak sie prezentuje w środku. Wizualnie, jak i smakowo na plus. Mięsiwo rozpływa się w ustach. Tu jeszcze ôscypek z żurawinōm i szaszłyk. Cenowo 39. I na koniec dorsz z frytkami. Podsumowując to wszystko, ciekawŏ miejscōwa. Jak kiedyś przyjedziecie na zapora, głód wŏs dorwie, śmiało wbijejcie. Pozdrawiam serdecznie.